Dzień doberek, dzień doberek moi kochani, witajcie w nowym vlogu w ten pochmurny, momentami wietrzny, ale w miarę przyjemny poranek. Obudziłam się dzisiaj z lekko zapchanym nosem i chrypką. Nie wiem, czy to słyszycie, ale myślę, że tak. Więc no, nie ma zbyt dobrze. Mm, mam nadzieję, że y, ta pogoda się w końcu ustabilizuje, bo ostatnio trzydzieści, teraz piętnaście. No i ciężko nie być po prostu przeziębionym. No ale mam nadzieję, że będzie tylko lepiej. Natomiast teraz biorę się za ogarnięcie tutaj troszeczkę kuchni, zrobienie śniadania i mam taki plan, żeby dzisiaj praktycznie cały dzień przesiedzieć w domu. Chociaż y, możliwe, że podejdziemy na chwilkę do sklepu, bo mam straszną ochotę na sushi, ale nie mam wszystkich składników, więc no to będzie taka nasza ewentualnie jedyna wycieczka i lekkie dotlenienie się. No a resztę czasu y, no raczej spędzimy po prostu w domu, bawiąc się, może jeszcze sobie ogarnę kilka rzeczy. Zobaczymy. Także taki lightowy, luźny dzień się zapowiada. Także nie przedłużając, zapraszam Was do spędzenia tego luźnego czasu razem z nami. No i dobra, mam już tutaj naszykowane wszystko, co będzie mi potrzebne do zupy. Miałam tutaj dodać jeszcze brokuł, ale stwierdziłam, że jednak nie. Więc mamy ziemniaczki, zielona fasola, do tego marchewka i kalafior.
No dobra, moi drodzy, ogarnęłam sobie już mieszkanie. Zupa też za niedługo będzie gotowa, także ja biorę się teraz za jedzenie śniadania. I dzisiaj na śniadanie zrobię sobie kanapki z mm, tym kremem ciasteczkowym. Powiem Wam, że ono jest tak pyszne, że jak ja takich rzeczy... Yy, Jezu, jakby no się kręci. Sorry, jak ja takich rzeczy nie lubię, tak naprawdę, no ten krem mi bardzo posmakował. Kawa już mi praktycznie wystygła, ale jak wiecie, mi to kompletnie nie przeszkadza. Także robię kanapeczki, ogarnę dzieciaki i pójdziemy właśnie do tego sklepu. Mam tylko nadzieję, że się nie rozpada, bo no nie jest pięknie, nie jest. No, także tak, więc kanapki gotowe. Idę jeść. Śniadanie zjedzone, obiad już praktycznie gotowy. W międzyczasie się jeszcze ogarnęłam. Dzisiaj tak totalnie na sportowo, czyli koszulka z Plaina, którą zamówiłam na Temu i do tego leginsy z Ocean Sport. I powiem Wam, że bardzo mi się podoba to zestawienie kolorystyczne. W kamerze tego tak fajnie nie będzie widać, ale w rzeczywistości te kolory są takie bardziej intensywne i naprawdę ładnie to e, wygląda. Także dzisiaj taki totalnie lightowy, sportowy e, outfit. Zrobiłam sobie też delikatny makijaż. Mam na ustach tą pomadkę z Tirtir i powiem Wam, że bardzo mi się ona podoba. Nie zwracajcie uwagi na to moje zimno, ale właśnie taki delikatny mm, makijaż stwierdziłam, że sobie zrobię. Ostatnimi czasy mówiłam Wam, że muszę e, zużywać kosmetyki. Ciężko mi to idzie, jak widzicie, bo się bardzo rzadko maluję, ale właśnie stwierdziłam, że skoro dzisiaj jest taka pogoda, no to makijaż myślę, że jest wskazany. <laughs> Słuchajcie, przyszłam zobaczyć do chłopaków do pokoju, co oni tutaj robią, a tutaj taka sytuacja. W poszukiwaniu jednego niebieskiego laptopa trzeba było wysypać wszystko z tego pudła. Kto to, Antoś, będzie sprzątać?
Ja i tylko sam ja.
Tylko sam ty?
Jak wrócimy ze sklepu.
To ja cię, dziecko, trzymam za słowo, że ma być to posprzątane. Jesteście świadkami.
He?
Mam tutaj świadków. Widzowie słyszą, co mówisz.
No.
Zobaczymy, jak będzie dalej, także ubieramy się teraz. Idziemy szybciutko do tego sklepu, a jak wrócimy, no to Antoś ma właśnie misję y, sprzątania zabawek. A jak nie, to Antoś powie, co się stanie z zabawkami?
To pójdzie na kontener.
No właśnie. Tak mama robi, że jak zabawki nie są sprzątnięte, to idą na kontener. Dajcie znać, czy u Was też to czasami tak wygląda, czy tylko u moich chłopaków. A teraz lecimy.
Mama.
No dobra, moi drodzy, wróciliśmy do domu i muszę Wam powiedzieć, że zrobiła się w miarę fajna pogoda. Z tym, że jest tak parno, jakby miało dosłownie zacząć za chwilę padać. Także jestem ciekawa, co będzie dalej. Ale pokażę Wam teraz całe zakupy z Jumbo. Bułeczki, bo się skończyły. Mleka z Alpro waniliowe są w promocji jeden plus jeden, więc oczywiście wzięłam dwa takie same. No i reszta rzeczy jest tu do sushi. Mamy wasabi.
Sushi.
Ty, sushi. Mamy nori, bo miałam trzy, ale oczywiście Antoś ostatnimi czasy gotował i jedno mi zniszczył, więc no z tych dwóch zrobić coś to yy, słaby interes. Do tego mm, łosoś, ogórek, ryż. No i tutaj mamy paluszki krabowe, także wszystko jest, więc będziemy później działać właśnie z sushi. A teraz idziemy sobie zjeść zupkę. Obiad, moi drodzy, zjedzony i słuchajcie, tak mnie ściągło do spania. Mmm, że to jest jakaś masakra, no. Muszę wstać i zrobić sobie jakąś kawę, bo inaczej nie da rady. Tak myślę, że o, jeszcze może wezmę się za ogarnięcie tego mojego prania, bo miałam plan taki, żeby ogarnąć szafkę Szymona, ale po prostu nie dam rady. A po drugie, Antek nie posprzątał jeszcze swojego y, tego bałaganu, więc kompletnie to nie ma sensu. Będę musiała to zrobić po prostu jak y, będą w szkole. Na spokojnie, sobie mi się nikt nie poniewierał, jak ja to lubię pod nogami. Nikt nie przeszkadzał. No a teraz idę właśnie zrobić kawę, bo innej opcji po prostu nie widzę, a na drzemkę iść nie mogę. No i biorę się za sprzątnięcie tego mojego prania. No.
No i słuchajcie, w tym czasie, co ja robiłam kawę, ogarniałam kuchnię po obiedzie, to moje dziecko postanowiło iść na drzemkę. Antoś ogląda bajkę, Szymon zasnął. Także no nie ma za fajnie. Mnie pomału gdzieś tam ta kawa zaczyna stawiać na nogi, ale coś czuję, że to będzie długi proces, także biorę się teraz za ogarnięcie tego prania. Czekam, aż mi się zacznie woda grzać na ryż i będę robić to sushi. No.
No dobra, moi drodzy, mamy pięć roleczek i te dwie, jak widzicie, są ciemniejsze, są czarne. To są z tego niebieskiego opakowania, no a te trzy są z tego nowego i one są zielone. Ale i jedne, i drugie są smaczne, także kroimy. No i nasze sushi jest już gotowe. Mamy tutaj trzydzieści cztery sztuki. Myślę, że byłoby z czterdzieści, ale wiecie, a to Antoś podszedł, zjadł, a to ja spróbowałam i zostało tyle, ale myślę, że to na spokojnie i tak nam wystarczy. Może nie wygląda zbyt pięknie, nie ma tutaj ani sezamu, ani innych dodatków, ale jak dojdzie soja, dojdzie wasabi, to będzie to naprawdę przepyszne. Także ja to teraz jeszcze na chwilkę odstawiam. No, także sushi mamy już gotowe. Dopijam sobie jeszcze tutaj resztę kawy. Powiem Wam, że była mi ona potrzebna. Co prawda gdzieś jestem jeszcze tam zamulona, ale przeszło mi to spanie, więc to najważniejsze. Swoją drogą stwierdziłam, że faktycznie muszę zamówić maszynkę do robienia sushi, bo wiecie, jedną czy dwie roleczki sobie zrobić to spoko, ale ja ostatnimi czasy, jakbym mogła, to bym jadła codziennie. Więc no tak codziennie sobie kręcić po te cztery sześć rolek, <laughs> to jednak trochę y, zabawy z tym jest, więc no muszę jakąś poszukać, taką wiecie, najprostszą i zamówić. Mm. Ale słuchajcie, mam do Was jeszcze jedno pytanie. Kto z Was oglądał wczoraj Eurowizję? Bo dla mnie to jest jakieś nieporozumienie, jeśli chodzi o te punkty wszystkie. Powiem Wam, że ja po występie Polski miałam po prostu ciary na całym ciele. Przed chwilą ponownie oglądałam występ i ta sama y, sytuacja. Ja nie wiem, gdzie w ogóle oni mają oczy. Był tak fajny ten występ, że można by tak oglądać, oglądać i oglądać. E, wiele było takich, co kurczę, co oni tam robią. No a Polska, no tak słabo z takim występem. Dajcie znać, co o tym myślicie, bo nawet właśnie przed chwilką oglądając y, występ na jakimś tam kanale, było mnóstwo komentarzy, dlaczego właśnie tak słabo została oceniona Polska za tak y, dobry występ. Nie wiem, czy oni się nas boją, czy o co chodzi, ale no kurczę, totalnie dla mnie niesprawiedliwie. No.
No i dobra, pojedzone, jestem pełna, zadowolona, także to najważniejsze, wasabi weszło mi równo. Przeczyściło mi totalnie nos, więc też super. Także e, chwila teraz odpoczynku, żeby się wszystko w brzuchu ułożyło. I pójdę za chwilę się chyba ogarniać, bo e, no już jest ta godzina, że można spokojnie zmyć makijaż, e, zrobić sobie jakąś maseczkę, posiedzieć, pochillować e, i za niedługo zbierać się też pomalutku do spania. A więc czas teraz na demakijaż i już wieczorną pielęgnację. I tak się właśnie teraz ogarnęłam, że ja nie mam nic do demakijażu, więc dzisiaj będę zmywać tym żelem do mycia. Zobaczymy, jak mi zejdzie, zejdzie, czy da radę, czy też nie, także czekajcie chwilkę. No dobra, jestem. Powiem Wam, że bardzo fajnie mi się y, zmył ten makijaż. No i zawsze najgorszy problem to jest y, resztka tutaj tuszu na dolnej linii rzęs, a jak widzicie, dało to radę, także spoko. Zrobię sobie też maseczkę, taką chyba z Action, jak się nie, nie mylę, jest to formuła nawilżająca. Także nałożymy sobie dziesięć piętnaście minut. Jestem ciekawa, jak pachnie. Ma pachnieć wanilią. Czy ona pachnie wanilią? Nie wiem, ale jest haha, jaka fajna, kolorowa. Zobaczymy, czy będzie spoko, bo ostatnio miałam taką tą maseczkę w płachcie, że po trzech sekundach ją ściągłam, bo po prostu nie dałam rady z nią wysiedzieć. Była tak niefajna. Dobra, czekajcie. No i okej, mamy to. Także teraz dziesięć piętnaście minut posiedzieć, coś porobić. Muszę jeszcze właśnie maila napisać, ogarnąć tą moją ekipę, bo nadal jest, słuchajcie, nieposprzątane. Antkowi się totalnie nie pali, czeka aż tata wróci. Więc no, będzie wesoło. No, także Maseczka jest? No dobra, maseczka ściągnięta. Powiem Wam, że naprawdę spoko. Moja twarz jest nawilżona. Yy, zrobiłam sobie już też wieczorną pielęgnację, czyli krem pod oczy i do tego olejek z Nacomi migdałowy. Yy, I to jest na tyle. Idę ogarniać teraz yy, chłopaków do kąpania, ogarnąć delikatnie jeszcze mieszkanie yy, i będziemy się pomału zbierać do mm, łóżek. Także kochani, to by było dzisiaj na tyle. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się też spodoba. Taki totalnie luźny, ale czasami też takie dni są, że po prostu mało się dzieje. I właśnie dzisiaj taki dzień nastał. Natomiast mam nadzieję, że się nie zanudziliście. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, za każdą łapkę, komentarz, a także subskrypcję. I widzimy się już niedługo w nowym filmie. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa!